Drodzy Państwo, witamy Państwa w panzerwerku, który przypadkiem wydaje się otwarty. W związku z tym idziemy do środka. To jest Wojtek.
I zakocham cię. Nie wiem, czy wyjdę.
Idziemy do środka zobaczyć, co tam znajdziemy, a Państwo będą w tym czasie z nami. Teraz tak, tu na dole jest ta dziura, o której wspominałem i ta dziura tutaj jest. I teraz... I teraz tak, trzeba to zrobić z sensem. Tutaj jest taka deska i chyba musimy na niej po prostu stanąć. No tylko chodzi o to, że ta deska, na której stajesz, nigdy nie wiesz, czy ci się nie złamie. O to tu chodzi.
No dobra.
Tu pewnie będzie zejście do podziemi. Wstęp wzbroniony.
Jezu, jak ty znasz ten rozkład tych bunkrów?
Wstęp wzbroniony? Nie, to jest tak na oko, tylko po prostu ten napis kojarzy. Wstęp wzbroniony grozi kalectwem lub śmiercią. Pamiętajcie Państwo. Dlatego idziemy.
Życie grozi śmiercią.
Życie grozi śmiercią. Idziemy. Tu jest, uwaga, dziura.
O.
I tam, i tam idziemy. Niczym niezabezpieczona dziura, a my idziemy schodami.
Tu bym nie chciał wpaść.
Tak. I były właśnie takie przypadki, że ludzie wpadali. Między innymi był taki przypadek w siedem dwa cztery, czyli takim bunkrze, którego jeszcze nie widzieliśmy. Ale w tamtym właśnie miejscu byli harcerze i ktoś wpadł na genialny pomysł. Ten druh, że tak powiem, tych harcerzy wpadł na genialny pomysł. Wysłał tych harcerzy na dół. O, martwy nietoperz.
Ojej, biedactwo.
Chyba, chyba, że on... Nie, chyba martwy. W tym siedem dwa cztery druh wpadł na genialny pomysł, że wysłał tych harcerzy bez światła na dół. Mieli coś tam, powiedzmy, znaleźć i przynieść to z powrotem. No i teraz, no właśnie, i teraz sobie wyobraź, że tam też jest coś takiego jak tutaj, czyli jest taki szyb niczym niezabezpieczony, gdzie spadasz jeszcze bardziej w dół, bo tu jest koło tam, rzucę dwudziestu metrów, a tam jest powiedzmy koło trzydziestu. No ale to w sumie niewiele zmienia, jak spadniesz tu i tu giniesz na miejscu. No i tam właśnie ten harcerz czy harcerka, tu paru takich, parę osób zginęło tak w ten sposób. No po prostu, po prostu zginęli i umarli. A my już jesteśmy, proszę Państwa, na dole. Ktoś tutaj, to nie pamiętam tego, może ktoś to chciał zamurować. No, jesteśmy na dole.
I to jest ta główna?
Nie, to nie jest główna, to jest na razie taka bocznica. Taka ciekawostka, proszę Państwa, i dla Wojtka też mówię. Pytanie, do czego mogły służyć takie rury? Pokazuję, że jest jedna, druga i trzecia. Po co to mogło być?
No nie wiem, powietrze?
Nie, właśnie. Ta rura służy do tego, że tutaj ładujesz ładunek wybuchowy. Po drugiej stronie są takie same.
Aha.
Ładujesz ładunek wybuchowy. Jeżeli wróg cię jakoś goni, na przykład, no bo tam, tam jest wróg, nie? Tam jest panzerwerk, tam strzelamy, tam są nasi. To możesz uciec, wysadzić te ładunki, ten korytarz się po prostu składa jak domek z kart.
No.
I już się wróg dalej nie dostanie. Ostateczność, no ale zawsze to jakaś tam opcja. Widzisz, jest, tak jak mówiłem, są drogowskazy, tak? Do głównej drogi ruchu. Jest napisane, żeby trafić. Tu właśnie, a, a propos studzienek, bo to ważny element B H P, te studzienki są co jakiś czas, one są zawsze w tym samym miejscu i generalnie się nie zaleca po nich deptać, dlatego że nawet jeżeli się zdarzy, że na studzience jest płyta betonowa, to nigdy nie wiesz, czy ta płyta ci się po prostu utrzyma.
Yy, ale tak jak mówiłem, one zawsze są w tym samym miejscu. Jak się idzie z przewodnikiem, to często przewodnik tam ostrzega i wszyscy mówią dziura, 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 dziura przez całą wycieczkę. To znaczy te płyty w ogóle tutaj były i ci ludzie je rozkradli, więc one mogły zostać tu podniesione, żeby coś, nie wiem, wyremontować. Kolejny zdechły nietoperz.
No, zostaw biedactwo. Ale zobacz, tak, tu są te tory kolejowe, nie?
Tak, tu są te tory, bo były zalane betonem, więc się nie dało ich, że tak powiem, yy, ukraść <laughs> z tego, z tego właśnie powodu. I tutaj zobacz, to o czym ci mówiłem, Wojtek. Ściana zabudowana, ktoś myślał, że tam jest skarb. Ja może pokażę Państwu, żeby nasi słuchacze widzieli. Jest ściana beton, yy, ceglana, tak? To jest ściana ceglana, więc od razu wzbudza nasze zainteresowanie i myślimy sobie, że coś tam jest. I ktoś też tak pomyślał i tutaj rozrył, ale niestety trochę rozrył i zauważył, że tutaj jest po prostu piasek. Że taka skała, która raczej chyba nie jest za... No, to jest piasek, taka glina, taka nie za twarda skała właśnie. Powiedzmy, że glina. I że skarbu nie ma. No ale rozkuł, no i teraz ten piach tutaj nam wpada. Wiesz co, no zwierząt to raczej tutaj nie ma. Czasami jakiś szczurek się zdarzy, ale rzadko. Dlatego, że zwierzątka by tutaj po prostu umarły. O, widzisz, dochodzimy już do jakiegoś tam końca, do jakiegoś pewnie panzerwerka. Zauważ, że korytarz...
Ale ja mam chyba nawet mapę. Ja sobie zobaczę, gdzie my idziemy.
A wziąłeś tę mapę, to super. <laughs> To nam trochę to pomoże. Zauważ, to jest istotne, że ten korytarz zakręca, prawda?
O, to ciekawe.
Zak- zakręca. I teraz zastanówmy się, dlaczego ten korytarz zakrę... zakręca. Zapytają Państwo pewnie, skąd tu tyle, skąd tu tyle piasku?
No bo ktoś tam wyrył i...
No właśnie, ktoś, jakiś debil stwierdził, stwierdził <laughs> jakiś, poszu- jakiś poszukiwacz skarbów, może po prostu kretyn, jakiś poszukiwacz skarbów stwierdził, że na pewno za tą ścianą znajduje się skarb.
No czemu od razu debil? Może kretyn po prostu.
No i oczywiście rozrył i nie zabezpieczył, dlatego efekt jest taki jak widać i tam zrobił to samo. I niech Państwo zobaczą, jedna dziurka tu, jedna dziurka tu. Są takie plany, żeby kolejka tutaj jeździła, natomiast no to są, wiesz, ogromne koszty i nie wiadomo, czy to się uda zrobić. Ale plany i pomysły jak najbardziej są. Są takie momenty i chyba teraz był taki moment, że słyszymy własne kroki gdzieś tam odbite daleko i nam się wydaje, że kogoś zaraz spotkamy.
<laughs> Rozumiem, że próbujesz mnie uspokoić.
Tak, ale, słysz, ale słyszałeś, że ktoś idzie gdzieś dalej, nie?
<laughs>
Takie miałeś wrażenie, czy tylko ja tak słyszałem?
Nie wrobił mnie.
Słucham?
Nie wkręcił mnie.
Nie wkręcił. Nie, ale właśnie mówię, że to nie jest, nie ma nikogo dalej, tylko po prostu to jesteśmy my. No dobra, proszę Państwa, wychodzimy. Będzie teraz słychać nasze dyszenie, nasze moje dyszenie. No, to możemy nagrać, jak Wojtek się wynurza.
Hello.
Witamy Wojtka. I idziemy.
Dawno nie chodziłem po schodach.
<laughs> On tak. Jest wyjście ewakuacyjne. Wygląd- nie wygląda na wyjście ewakuacyjne, ale to dawało taką bardziej psychiczną ponoć uspokojenie. Generalnie, jeżeli wróg cię otaczał, wyjmowałeś te cegły, wysypywał się piasek, wyjmowałeś ten piasek i już mogłeś uciekać do góry tuż pod ostrzał wroga. Więc wyjście ewakuacyjne ma, miało mały sens, natomiast tak się nazywało. Uwaga, proszę Państwa, teraz ja idę. Może się uda nie przewalić. A tutaj, Wojtku, co sądzisz, jak Ci się podobało?
Bardzo.
Bardzo fajnie, nie?
Bardzo mi się podobało.
No właśnie.
Uważam, że yy, warto. <laughs>
Polecasz moje usługi przewodnickie, rozumiem. Chociaż ty, ty znalazłeś to miejsce w sumie, ale...
Wa- warto. Przewodnik jest super, płaci za wszystko.
<laughs>
<laughs> Poświęca czas. Polecam. <laughs> Polecam Macieja.
O, super, dziękuję.
<laughs>
Dzień dobry Państwu, udało nam się wejść do podziemi.
Myślałem, że myślałem, że będę miał taki fajny film.
O, a widzisz, szkoda. No, trudno, przy wychodzeniu. Przyjedziemy tu jeszcze kiedyś, to będziesz miał. I teraz a propos właśnie kaloszy, to właśnie to, to jest najmniejszy problem. I teraz tak, można zwiedzić schron, ale myślę, że nie ma co, idziemy na dół.
Mhm. Mhm.
Tutaj widzisz, szyb jest zabudowany, tam co najwyżej można zlecieć, nie? Ale my się, my nie będziemy zlatywać, idziemy.
To bezpieczna widzę klatka schodowa.
Tak, one w większości są takie bezpieczne i betonowe. Tutaj widzisz nacieki jaskiniowe normalnie się pojawiają, no tyle.
No tak, sta stalak... Taty, stalagnaty, stalagmity.
Tak, i stalagnaty właśnie, no właśnie, łączą. I generalnie wiesz, w muzeum tak samo możesz takimi schodami zejść, tylko wiadomo, że tam jest odkurzane, czyściutko, nie stoi woda, nic się nie dzieje. No ale już prawie jesteśmy.
No takie szerokie te korytarze tu.
Tak, no, korytarze są właśnie różne, o różnym przekroju. Największe są dworce, które zobaczymy, ale i teraz a propos wody, to tutaj jest taki, ktoś postawił badyl, żeby po nim przejść suchą stopą. Najlepiej przy krawędzi, nie? Bo na środku jest głębiej. No, tak chyba tutaj trzeba. Jak jest jakieś drewienko, to właśnie jest po to, żebyś po nim przeszedł. No właśnie. Już mam, już mam mokro w kaloszu. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale już mam mokro. Już też takie nie nacieki wszędzie.
Na ścianach. Całkiem ładnie. No i to tak z mapy wynika, że to tak się, wiesz, idzie i zaraz będzie skręt, ale my jeszcze kawał idziemy, zanim będzie coś, zanim coś się pojawi.
A to jest ten... Yy, teraz idziemy, jeszcze nie idziemy do tego głównego.
Nie, nie, to nie jest główne, to jest boczna odnoga. No ale jak widać nie jest to zalane, dlatego że pod nami biegnie kanał odwadniający. Te kuleczki to jest ciekawe, bo w niektórych miejscach ich jest dużo i ktoś mówi, że to takie nie wiem.
To jest od wentylacji powietrza.
Od wentylacji?
Tak, oni to...
Pochłaniasz dwutlenku węgla, czy co?
Tak, tak, tak. To są takie, oni w, w tych kanałach powietrznych to stosują jako filtry.
Może tak. My to w aparatach do znieczulenia mamy takie kuleczki właśnie tam z węglanem. Nie, nie, poczekaj, to z tego tworzy się węglan. To jest tam wapno w każdym razie jakieś. Ale myślę, że to jest właśnie takie wapno do pochłaniania. Czy jakieś kamyczki zwykłe?
Tutaj to mogą w takiej ilości, to to mogą być zwykłe kamyszki.
No właśnie. O, i piasek, nie? I już suchutko. I właściwie tak do końca nie wiadomo dlaczego, nie? Wychodzisz z wody do piasku. Dlatego niektórzy, którzy tutaj przychodzą, yy, niektórzy, którzy tutaj przychodzą, właśnie nie zakładają kaloszy, tylko zakładają właśnie takie pseudo-wodery z Allegro, no bo wtedy wiesz, idziesz w butach trekkingowych, jest woda, zakładasz, nie ma wody, ściągasz, tylko te wodery są mniej więcej takiej jakości, że po kilkudziesięciu minutach prędzej czy później robi ci się w nich dziura i zaczyna ci się wylewać woda. Bo to są po prostu takie worki.
No wiem, jak to wygląda. A to chyba by na takie długie...
Jest.
Typy... Znaczy wiesz, to jest też męczące co chwilę ściąganie, zakładanie tego, nie więc...
Dokładnie. Więc kalosze uważam, tylko no wiesz, no kalosze to jest, no inwestycja to jest pięćdziesiąt złotych, te co my mamy obecnie. Poprzednie moje były za trzydzieści pięć. Więc to jest inwestycja, a tamto to jest dziesięć. Natomiast to tamto to jest jednorazowe, a jeżeli, znaczy jeżeli ktokolwiek zamierza przyjechać do M R U więcej niż raz, no to myślę, że te kalosze, a nawet jak raz, to chyba też się opłaca. Można pożyczyć od brata, mamy, siostry, kuzynki. To jest studnia z wodą, zaraz zobaczymy. A tu jest jakiś zawalony, widzisz, szyb. Taki porządnie zawalony.
To siedem trzy trzy.
Czyli ten, którego szukaliśmy, nie? Chyba. Czy trzydzieści szukaliśmy. Bo generalnie ten siedemset trzydzieści trzy, ten, ten, którego szukaliśmy z góry, wygląda tak, że jest zakratowany, a na dole leży sporo żelastwa i to by pasowało do tego. Tylko że nie wiem, czy to jest to. Zaraz się tutaj...
No bo to jest napisane siedem trzy trzy.
Tak, tak, ja, ja, jak jest napisane, to też siedem trzy trzy, tylko nie wiem, czy ten, którego szukaliśmy do góry, to weź sobie ten, weź sobie zajrzyj do... Jak to tam wygląda w środku. I teraz tylko tu ci pokażę, o, jest studnia, czerpia wody. I to są takie zazwyczaj dość głębokie te studnie. O. Ale patrz, jest sucho. No prawie sucho. Normalnie jest tak, że spoglądasz tam i po prostu widzisz wodę i nic nie widać. A tutaj widzisz śmieci i można tam suchą nogą stanąć. Stoliczek, siodełka. I to jest takie jedno z tych miejsc, gdzie ludzie Imprezują. Czasami też śpią, bo jest, widzisz, dość sucho. Możliwe, że to śpią. Co to jest?
Winda.
To jest winda właśnie. Tu jest szyb, chyba to jest najgłębszy, to jest chyba siedem, no, siedemset trzydzieści ma chyba najgłębszy, najgłębszy szyb, czyli około pięćdziesiąt metrów.
Mm.
I tutaj w tym szybie akurat klatka schodowa, jak widzisz, nie była betonowa, tylko była metalowa. I teraz była metalowa, czyli dookoła tego, tutaj jak widzisz winda, która jest na dole, jest. Teraz tak, tutaj jest dużo elementów metalowych, które wiszą, trzymają się na słowo honoru, więc tak spojrzymy, ale nie będziemy tam długo stać. Dookoła tego, z tego co się, tak jak się domyślam, szły po prostu schody, z czego tu właściwie już nic nie zostało. Tam są jakieś konstrukcje drewniane, które chyba podtrzymują to wszystko, no bo to chyba jest, chyba to jest zrobione później. Natomiast to kiedyś komuś na głowę, tak jak to wszystko tutaj było na głowę, więc generalnie ja tutaj tak wiesz, spoglądam, ale nie stoję tam za długo. Żołnierze sobie tam rezydowali, są dwa poziomy. Coś podobnego jak widzieliśmy w grupie Shield, powiedzmy, tak no powiedzmy mniej więcej. Że sobie tu żołnierze mogli rezydować. Wejdź do góry, o, są obrazki. W takich miejscach czasami ludzie śpią właśnie. No tu jest tak w miarę sucho. O, widzisz, tu jest taka ciekawostka, jest narysowany plan M R U. To jest plan całego M R U narysowany, pewnie w czasach, kiedy nikomu się nie śniło w ogóle o mapach, nie? I my jesteśmy tutaj, nie? Zobaczę, pobite.
No ale wiesz co, to, to jest dla mnie fantazja.
No ludzie właśnie po to tu przychodzą też.
Żeby się napić?
No oczywiście, no fajne miejsce. Znaczy imprezy to, to jest mnóstwo, bo nawet prawdziwi bunkrowcy też robią tu imprezy. Bo prawdziwi bunkrowcy to schodzą i nie wychodzą przez tydzień. Też są tacy.
No ja rozumiem, ale...
Aczkolwiek no, ja generalnie tutaj nie piję alkoholu, bo ja uważam, że tu jest... No nie jest jakoś ultra niebezpiecznie, ale uważam, że jak się pije alkohol, to może stać się niebezpiecznie. Dlatego ja nie popieram picia alkoholu tutaj. To jest jakiś dziwny element, ja nie wiem co to jest, jakiś coś od wentylacji. To stoi i służy prawdopodobnie jako stół do chlania. Że można sobie tutaj gdzieś usiąść pewnie na tych elementach, postawić coś. Bunkrowcu nie zaśmiecaj domu. No właśnie. Takie właśnie hasła. Jak Państwo widzą, zbliżamy się do takiego zakrętu, zagięcia tunelu. I nie jest to przypadkowe zagięcie, ponieważ przed Państwem widzimy okienko strzelnicze, gdzie właśnie siedział sobie strzelec i w momencie, kiedy nas zauważył, a pewnie już nas dawno zauważył, jak idziemy, mógł do nas zacząć strzelać. Oczywiście no, mała szansa, żeby się wróg tutaj dostał, no ale jakby tak się zdarzyło, to właśnie by najpierw nas rozstrzelał, a dopiero potem byśmy byli w stanie dojść do dworca. Pewnie ktoś zdjęcia robił, do tego są pozostałości takie znicze, to można wejść. Nie znajdziemy tutaj ani strzelca, ani jego karabinu.
Ale można coś tam zobaczyć, jak to wyglądało z ich strony.
Można straszyć ludzi, zaczaić się na kogoś, kto idzie.
No to na pewno, jakby ci, star- jakby ci starczyło energii, żeby tutaj siedzieć dwie doby, aż przyjdzie jakaś wycieczka, to na pewno emocje byłyby nieziemskie.
I z takiego, wiesz, z tych yy, pustaków, znaczy strzelać z tych takich, wiesz, pustej amunicji, nie?
No.
Ślepaków.
Kapiszonów chociaż.
<laughs> Ale by był...
No, no ja bym podskoczył. Jedno z nielicznych miejsc, kiedy w M R U są podane złe oznaczenia. Tu jest napisane, główna droga ruchu na północ i strzałka jest w lewo. A w rzeczywistości północ jest oczywiście tam.
Północ jest tamtą stronę. Taki gryps, czy co?
Natomiast nie, no ktoś to widzisz przemalował po chamsku, nie? No bo ta strzałka to pewnie była jakoś tam, nie wiem, narysowana, a ktoś to po chamsku, nie wiem po co to zrobili.
Aha.
I po lewej widzimy taką zamkniętą odnogę, nie? Czyli zabudowane cegłami. I też oczywiście tam eksploratorzy już podejrzewali, że tam coś jest, no ale jakby już wiemy, że było to do dalszej rozbudowy, ale po prostu łatwiej rozebrać cegły niż rozkruszyć żelbeton. I dlatego tak to zostawili. Tylko teraz, żeby...
Witam Państwa serdecznie w Międzyrzeckim Rejonie Umocnionym.
No właśnie.
Jestem tutaj z moim kolegą Maćkiem i będę oprowadzał Państwa po tym jakże tajemniczym obiekcie.
<laughs> Witam Państwa serdecznie. Tutaj są toalety właśnie. Możemy iść do toalety, ale nam się nie chce, więc na razie nie, nie korzystamy. Tak myślę, że toalety chyba, że coś tu zmienili. Ale tak zawsze to wyglądało. No właśnie. Takie krótkie toalety zawsze jest dłuższe.
<clears throat> Co, jedyna toaleta na całe M R U to było?
Nie, to na każdym dworcu takie były. Taki kawałek tam.
A to dworzec jest?
Tak wygląda jak dworzec, no. I widzisz, jest napisane A dwanaście i nie ma. I tak naprawdę nie wiemy. Jest kupę piachu wysypane, czyli pewnie ktoś rozbił cegły.
No to sam gdzie ten pociąg miał dojeżdżać, nie?
Nie, nie, to jeszcze nie jest dworzec, to jeszcze nie jest pociąg.
Ale no tamta linia kolejowa coś tak urywała.
Aha, no, może, może to miała wjeżdżać.
Na mapie.
To też widzisz, nie? Wysy- otworzyli poszukiwacze skarbów i się wysypał cały piasek.
Mhm.
Więc gdyby nie było tego, gdyby nie, rozrupy, nie rozłamywali tego, tych cegieł, to po prostu by były cegły i nie byłoby tego piasku. Ten piasek naleciał z góry prawdopodobnie. Ale wiesz, wszyscy widzieli, że jest tunel ślepo zakończony, widzieli cegły, myśleli, pewnie tam są jakieś skarby. I tak jak mówiłem o studzienkach, na niej jest klapa, ale nie zaleca się na niej stąpać, bo nigdy nie wiesz, czy ona cię utrzyma. No bo ta klapa ma pewnie, pewnie tyle lat, co ten, ja nie wiem, to chyba, chyba...
Co wiesz, jest poddana takim dosyć niekorzystnym zjawiskom, bo to wiesz, wilgotność, pewno woda tu płynie.
No tak. No teraz widzisz, jest całkiem sucho, nie? Jest całkiem nieźle, ale za chwilę dojdziemy do Nordpola, który będzie już dość mokry. Więc to tak właśnie się bardzo zmienia, ale generalnie jest zasada, że im bardziej na północ, tym więcej wody.
A, no i mówiłem o kanale odwadniającym, że ta woda, wiesz, kapie i dlaczego nie zalewa, bo właśnie w tych studzienkach, pod tymi studzienkami, pod nami, biegnie rura. Tutaj będzie widać nawet, o nie, jest rura.
Mhm.
Jest kanał odwadniający, a tutaj jest ciekawe, bo tu rura idzie w bok. I jakiś poszukiwacz skarbu by się zapytał pewnie, dlaczego tu rura idzie w bok, skoro tu jest zamurowane, to coś pewnie musi być. I jakiś poszukiwacz zadał sobie takie pytanie, no ale póki co nic nie znalazł. Najgorzej właśnie jak ludzie śmiecą i śmiecą do tych studzienek, dlatego że ciężko wtedy jest z tego to wydobyć, nie? No bo ktoś tam musi, no, wleźć, powyciągać te śmieci, a o co chodzi, że te śmieci zatykają te kanały i dzięki temu mogą spowodować zalewanie. Tu widzisz, tyle piachu się wysypało, bo też ktoś genialny rozkuł pewnie ściany. I ten piasek tutaj wpada i no nigdy nie przestanie, dopóki ktoś tych ścian nie zamuruje. A nikomu nie będzie się chciało oczywiście. I zobacz, taka malutka dziurka, nie? A tyle piachu jeszcze rozniesionego
Ale powiem ci, że piasek to takiej pierwszej jakości.
można wziąć.
No, piasek jest cenniejszy niż złoto w niektórych rejonach świata.
A. Kiedyś trudniej tu było wejść, bo po pierwsze ludzie, no nie, no nie było żadnych, wiesz, map, ludzie nie wiedzieli jak tutaj w ogóle, nie wiedzieli, że tu są jakieś te strony. Ponoć właśnie najbardziej rozsławiło, o, zbliżamy się do dworca i echo wzrasta. I woda wzrasta. Ponoć bardzo rozsławiło te okolice właśnie ta sytuacja, kiedy chcieli tu składować odpady radioaktywne i że wtedy ponoć O M R U zrobiło się głośno w całej Polsce. Tutaj widzimy napis Bahnhof Nordpol, czyli dworzec Nordpol. Tam mamy drogowskaz do siedem dwa siedem, tak więc bunkrowcy i nie tylko na przestrzeni wieków starali się nam to jakoś podpisać, żeby nam było łatwiej. A my udamy się tutaj w tę odnogę za dworcem Nordpol, w której znajdują się podziemia zalane. I na razie nie wygląda, żeby one były zalane, ale zdradzę Państwu w tajemnicy, że poziom wody będzie się podnosił. Aż się podnosi tak, że zacznie nam się wlewać do kaloszy i wtedy odpuścimy zapewne. Może ktoś zadać pytanie, dlaczego wszystkie podziemia są dostępne, a ten dworzec jest zalany? Ktoś może zadać takie pytanie i ja wobec tego odpowiem. Dlatego, że Rosjanie dawno, dawno temu wysadzili kanał odwadniający, który po prostu tę wodę zabierał i gdyby oni tego nie wysadzili, to te podziemia zalane by nie były.
A ktoś się penetrował? Jak coś płetwonurkowie? Może, może tam są skarby?
Tak, tak, są filmy. Nie są. Są filmy na YouTubie. <laughs> Są filmy na YouTubie.
<laughs> Rozczarowany jestem.
<laughs> Nie ma skarbów.
<laughs>
Jedynym skarbem to może być taka linka, po której ci płetwonurkowie tam wchodzili i po prostu ją zostawili. Nic nie ma, generalnie jest, jak jesteś pierwszym płetwonurkiem, to ładnie widać, jest czysto super, a jak jesteś drugim, to jest, jest tak wzburzony ten cały pył, że po prostu już nic nie widać i tam bez linki po prostu ciężko wrócić. A trzeba uważać, no bo też wystają różne tam elementy metalowe, żeby się nie skaleczyć. Natomiast technicznie to nurkowanie jest trudne, bo po pierwsze w ogóle nurkowanie w zamkniętych pomieszczeniach jest trudne, a poza tym cały sprzęt trzeba tutaj przytaszczyć. I jak się domyślasz, oni raczej wchodzą wtedy do muzeum, a nie tak jak my.
Że taki malutki i malutki.
No, zawsze miałem problem, który to jest stalagnat, który to jest stalagmit, a który to jest stalaktyt.
Że stalag... Stalaktyt jest od góry, stalagmit jest od dołu, a stalagnat jak się połączą.
Połączą. Sprawdzimy.
Sprawdzimy to. Ale słuchaj, musiał się, musiał się obniżyć poziom mostem. Wiesz dlaczego?
No.
Dlatego, że tu nigdy się nie dało dojść do tej odnogi. A tu jest odnoga. Ja jej nigdy nie widziałem. Bo ta odnoga była w takim miejscu, gdzie już było wody do pasa. Czyli musi być niżej. Niewiarygodne, że doszliśmy do rozgałęzienia. Znaczy, no dla mnie jest to niewiarygodne, no bo jakby wiem, że to rozgałęzienie tutaj jest, ale tak jak mówię, jak dochodziłem do tego etapu, gdzie już miałem po prostu, wiesz, dwa centymetry, aż mi się wleje woda do kalosza, to jeszcze nic nie było widać. To musiało być dużo, dużo wcześniej. Taka ciekawostka. No nie dojdziemy tam. Ludzie generalnie, w, to normalnie chyba jest gdzieś tak do pasa, bo wiem, że ludzie w woderach takich ten do, to dochodzą tutaj.
Mhm.
No. Nie wiem, czy tam z tamtej strony widzisz w ogóle tę odnogę? Coś tam widzisz, nie?
Coś tam widzę, ale wybrałem złą stronę.
No właśnie. A ja też jakbym wiedział, że dojdziemy do odnogi, to bym ci nie polecił tę stronę, ale... A też ciężko będzie się zamienić. Ale to co, będziemy wracać, a najwyżej jak się zrobi trochę płycej, to się zamienimy, co? To sobie dojdziesz, jak będziesz chciał. A jak nie, to... To kiedy indziej.